Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Piątek. Jeden z lepszych czasów treningowych. piętnaście kilometrów. jeden trzynaście. dwanaście sekund. Traska bardzo fajna. A, najważniejsze. Robić swoje i rozpędzać się. Tak jak chyba teraz nadjeżdżający ten pociąg. Po prostu robić swoje, nie czekać, zatrzymywać się na swoich stacjach i tyle. Jakiś Józiu krzyczy. Nie wiem, o co chodzi Józiowi, ale każdy jest swoim Józiem. No i doczekamy się tego pociągu, czy nie. Coś w oddali słychać było, ale nie ma. Chyba nie będzie, ale za to odpoczynek, czasówki, robić swoje, dbać o zdrowie i tyle w temacie. Trzymajcie się. Dobrego weekendu i popołudnia. Nie zapominajcie o treningów, o treningach.